Ćwiczenie drugie, strona 93. Zapisz w postaci sumy algebraicznej. No i zanim zapiszemy, to przepiszmy sobie wzory skróconego mnożenia. A dodać b kwadrat to jest a kwadrat, dodać 2ab i dodać b kwadrat, a a minus b kwadrat to jest a kwadrat minus 2ab dodać b kwadrat. Oczywiście w każdym momencie możecie to liczyć metodą każdy z każdym, czyli zapisać, że a plus b do kwadratu to jest a plus b razy a plus b i wymnażać każdy z każdym. No ale nie na tym polega zadanie. Pokażmy, że można szybciej, prościej. X dodać 1 do kwadratu. To jest tak. X dodać 1 do kwadratu to jest a kwadrat, czyli pierwsze do kwadratu to jest x kwadrat, dodać 2 razy pierwsze razy drugie, czyli 2 razy x razy 1 to jest 2x i dodać b kwadrat, czyli dodać 1 do kwadratu, czyli 1. W podpunkcie b mamy x dodać 2 kwadrat. No i podobnie x do kwadratu, czyli pierwsze do kwadratu, dodać 2 razy pierwsze razy drugie, czyli 2 razy x, 2x razy 2 to 4x i dodać drugie do kwadratu, czyli 2 do kwadratu, czyli 4. Dalej mamy x odjąć 3 kwadrat, czyli mamy pierwsze do kwadratu minus 2 razy pierwsze razy drugie, czyli minus 2 razy x, 2x razy 3, 6x i dodać drugie do kwadratu, czyli 9. 3 do kwadratu 9. Dalej x odjąć 5 podniesiony do potęgi drugiej. Pierwsze do kwadratu to jest x kwadrat. 2 razy pierwsze razy drugie to jest 2 razy x, 2x i razy 5 to jest 10x. I drugie do kwadratu, 5 do kwadratu, 25. Dalej mamy 2x dodać 1 podniesione do kwadratu i tu już się zatrzymamy na dłużej. Dlaczego? No to musimy wyjaśnić sobie jedną rzecz, tak? My nie podnosimy x kwadrat, tylko podnosimy 2x do kwadratu. Dodać 2 razy, znów pierwszy jest tym razem 2x i razy 1. I dodać drugie do kwadratu, czyli 1 do kwadratu. I teraz tak, jeżeli mamy tutaj plus, no to wszystko jest dodatnie. Jeżeli mamy minus, tak jak tu, to ten minus wskakuje tutaj. Ale my tu wymnażamy i podnosimy wtedy tylko te jakby dodatnie liczby, nie? No chyba że tu by był minus z przodu. Czyli całe pierwsze to jest 2x podniesione do potęgi drugiej, to mamy 2 do kwadratu 4 i x do kwadratu x kwadrat. 2 razy 2, 4 razy 1 to 4x i 1 do kwadratu to 1.
Dalej mamy 1 druga x dodać 2 kwadrat. Pierwsze do kwadratu dodać 2 razy pierwsze razy drugie i dodać drugie do kwadratu. Oczywiście później możecie to już w pamięci robić, nie? Chodzi o to, żeby na początku się gdzieś tam nie pomylić. 1 druga do kwadratu to jest 1 czwarta x kwadrat. 2 razy 1 druga to jest 1 razy 2 to 2x. I 2 do kwadratu 4. Dalej mamy 4x odjąć 1 do kwadratu. 4x do kwadratu, czyli to jest pierwsze do kwadratu, odjąć 2 razy pierwsze razy drugie i dodać drugie kwadrat. Pierwsze do kwadratu to jest 4 do kwadratu, 16x do potęgi drugiej. Odjąć 2 razy 4, 8 razy 1, 8x i dodać 1 do kwadratu, czyli 1. No i ostatni podpunkt. 2x odjąć 1 druga do potęgi drugiej. Czyli znów 2x pierwsze do kwadratu odjąć 2 razy pierwsze razy drugie i dodać drugie do kwadratu. Pierwsze do kwadratu 2 do potęgi drugiej to 4 x kwadrat. 2 razy 2 to 4 razy 1 druga to 2x, czyli minus 2x. I 1 druga do kwadratu to 1 czwarta. No i w taki sposób postępujemy z wzorami skróconego mnożenia.